Czołem, dzisiaj Was zabiorę po szlaku Armii Krajowej w Lasach Młochowskich. Zapraszam. Znajduję się obecnie na szlaku Armii Krajowej w Lasach Młochowskich, gdzie w dniu 2 sierpnia 1944 roku rozstrzelano tutaj i pochowano 12 członków Grodziskiego Oddziału Armii Krajowej. No także tutaj już widzimy pierwszą mogiłę na szlaku Armii Krajowej w Młochowie. Tak właśnie wygląda. Tutaj mamy, jak widać, drugą mogiłę na szlaku, ale tym razem jest tutaj mogiła bezimienna. Żołnierz nieznany. Tutaj mamy tym razem trzy mogiły, w których leżą żołnierze. Tak to wygląda. Rok temu żeśmy to wszystko sprzątali i widać, efekty tego są, bo było to, że tak powiem, w opłakanym stanie. Właśnie jestem w drodze do szóstej mogiły na AK na szlaku właśnie Armii Krajowej w Lasach Młochowskich. Znajdujemy się obecnie na przedostatniej, czyli szóstej z siedmiu mogił, a tutaj leży pochowany żołnierz Armii Krajowej. Cześć i czołem. Właśnie znajduję się w Lesie Młochowskim, gdzie widać tutaj już pierwsze mogiły na szlaku Armii Krajowej. Właśnie skończyłem podróż po szlaku Armii Krajowej w Lasach Młochowskich. Będę się tutaj z Państwem już żegnał. Co mogę jeszcze powiedzieć? Do zobaczenia na następnej wyprawie.